Witam. W dzisiejszym odcinku opowiem o kulturze dim sumów. Dim sumy to są takie lokalne przekąski popularne w prowincji Kanton i w Hongkongu. Podawane one są zawsze do, do herbaty, do różnych herbat. Może to być Tieguanyin e, lub inne herbaty oolong, może być to biała herbata, może być to pu'er. Rzadko jest to czarna herbata. E, dlaczego popija się je herbatą? Bo one często są e, dość tłuste e, i ciężko strawne. Często są smażone na głębokim oleju. No i właśnie herbata wspomaga trawienie. E, Hongkończycy e, mówią często, że po prostu idą napić się herbaty, kiedy mają na myśli pójście do restauracji z dim sumami. Dzisiaj jesteśmy w jednej z restauracji Jockey Club, klubu dżokejskiego. To jest też takie ciekawe zjawisko typowe dla Hongkongu, te tak zwane kluby, kluby zamknięte. I żeby wejść do takiego klubu, to trzeba być członkiem. Albo tak jak w naszym przypadku można zostać zaproszonym przez członka. Jockey Club zrzesza e, osoby związane w jakiś sposób z wyścigami konnymi, e, które są bardzo, bardzo popularne w, w Hongkongu. Wiele osób robi zakłady na, na te wyścigi konne. A na koniec niespodzianka dla wytrwałych, ujęcie em, właśnie wyścigów, wyścigów konnych. E, widok z okna. E, no nie widać tego jakoś super wyraźnie, ale widać jednak, że te koniki tam biegną, że się ścigają.